Coraz większą popularnością na rynku cieszą się projektory, które są w stanie zastąpić nam telewizory lub jesteśmy je w stanie wykorzystać na przykład podczas podróży, albo wręcz przeciwnie, zabrać je do pracy, kiedy chcemy pokazać jakieś treści, na przykład prezentacje. Jednym z takich niedrogich projektorów jest propozycja od firmy Kiano, a mianowicie model Chill, który kosztuje mniej niż osiemset złotych, więc tutaj spokojnie możemy go przypisać do takiego popularnego przedziału do tysiąca złotych, bo wydaje mi się, że takich najczęściej projektorów różne osoby szukają. I ten projektor w tej cenie może Wam zaoferować kilka fajnych rzeczy, albo inaczej posiada kilka fajnych cech, między innymi obrotową konstrukcję, funkcję smart, możliwość streamingowania obrazu z naszego telefonu i to z iOS i Androidem. Do tego dochodzi przyzwoita jakość obrazu, a także sama jasność wyświetlanej treści. Także jeśli rozglądacie się za niedrogim projektorem, który ma Wam zastąpić telewizor, albo chcecie mieć go w dodatku właśnie do jakiejś podróży lub zabierania do pracy, to jak najbardziej ta propozycja, to, to jak najbardziej ta propozycja, którą ostatnio testowałem, może Wam się spodobać i już Wam pokazuję dlaczego. I słowem wstępu, jeśli po obejrzeniu tego materiału będziecie zainteresowani samym zakupem, to w opisie tego filmu znajdziecie linka, gdzie możecie go po prostu nabyć. Natomiast przechodząc do konkretów, jak widzicie, tutaj mamy średniej wielkości ten projektor. Nie jest on tak mały jak te w zasadzie najmniejsze na rynku, ale spokojnie zmieścicie go do jakiegoś plecaka czy do jakiejś większej torby. Nie jest on też ciężki, a to co ważne to to, że możemy go obracać w zasadzie w dowolnym kierunku, ze względu na to, że tutaj mamy ruchomą tą stopkę, dzięki czemu możemy go wyświetlać na ścianie, ale również na suficie, co też czasami może się naprawdę przydać. Mówię Wam to z własnego doświadczenia. To, co tutaj ważne, to to, że mamy tutaj rozdzielczość Full H D tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, więc można ocenić to na przyzwoitą jakość. Sam obraz możemy też rozciągnąć od czterdziestu do nawet dwustu cali, choć trzeba tutaj zaznaczyć, że raczej te wartości pośrednie w okolicach właśnie stu cali przekątnej będą nam dawały największą frajdę właśnie z oglądanej treści, czy po prostu będą gwarantowały jakby najlepszą jakość samego tego obrazu. Jeśli chodzi o samą jasność, mamy tutaj trzysta pięćdziesiąt ANSI lumenów i tutaj nie ma co się czarować, raczej musicie przystosować pokój, pomieszczenie, w którym chcecie oglądać treści z tego projektora, aniżeli postawić go na przykład w bardzo oświetlonej sali, czy po prostu bez zasłoniętych rolet. Generalnie tutaj jest zasada prosta, im wyższa jest ta wartość, tym jesteśmy w stanie w bardziej oświetlonym, bardziej jasnym pomieszczeniu oglądać różnego rodzaju treści właśnie na przyzwoitym poziomie. Natomiast w przypadku tego modelu Chill od firmy Kiano, który sobie właśnie testuję, generalnie tutaj ta jasność pozwala nam na całkiem niezłą jakość, nawet w momencie, w którym nie zasłonimy sobie wszystkich rolet. Ja nagrywałem te filmy w trakcie dnia, nie zasłoniłem właśnie specjalnie rolet, aby pokazać Wam, jak obraz wygląda przy niezasłoniętych roletach i przy włączonym świetle. Jak widzicie, on jest dosyć wyblaknięty, no ale właśnie, mówimy tutaj o sytuacji, w której nie zgasicie nawet światła i centralnie w tym pomieszczeniu, w którym ten projektor pracował, były włączone u góry lampy. W związku z tym trzeba ocenić te warunki jako dosyć trudne. Natomiast w tym drugim ujęciu, które tutaj głównie będziecie widzieć, przeważa sytuacja, w której ta lampa jest po prostu wyłączona, a dodatkowo zasłoniłem żaluzją całe okno, no i wtedy ten obraz jest naprawdę tutaj bardzo dobry. Te kolory są naprawdę wyraźne, kontrast jest też bardzo dobry. W związku z tym, jak widzicie, niewielkim kosztem tak naprawdę, gasząc światło i zasłaniając żaluzję, jesteśmy w stanie doprowadzić do sytuacji, w której ten projektor będzie nam oferował naprawdę przyzwoitą jakość tego obrazu. Oczywiście w warunkach domowych czy w mniejszych pomieszczeniach jest to łatwiej zrobić. Jeśli chcecie zrobić jakąś prezentację na przykład w firmie, gdzie jest bardzo duża sala, dużo lamp się pali i jeszcze są okna, które nam dorzucają to światło do środka, no to niestety może być problem z osiągnięciem takiego scenariusza. Natomiast też nie jest tak, że jak zgasicie światło, a nawet te rolety nie będą zasłonięte, to nic nie będzie widać. Będzie to widać, może ta treść nie będzie tak czytelna i osoby, które trochę dalej siedzą, mogą mieć problem z widocznością wszelkich prezentowanych rzeczy, ale jak widzicie, w warunkach domowych to może sprawdzić się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. No i ten parametr właśnie w połączeniu z samą rozdzielczością to jest jeden z najważniejszych czynników przy wyborze samego projektora, który powinniście wziąć pod uwagę. Tak jak Wam mówię, przy tej cenie oceniłbym to po prostu przyzwoicie. Oczywiście, jeśli Wam zależy na tej wyższej jasności, możecie sobie wybrać nawet z oferty firmy Kiano wyższe modele z tą lepszą jasnością i po prostu lepiej się z tego cieszyć. Z innych ważnych parametrów to kwestia żywotności lampy. Ona tutaj wynosi trzydzieści tysięcy godzin, albo inaczej, producent tego urządzenia szacuje ten czas właśnie na trzydzieści tysięcy godzin. Oczywiście z wiadomych przyczyn nie da się tego w rzetelny sposób przetestować, natomiast bazując na moim doświadczeniu i licznych takich w zasadzie testowanych projektorach, nigdy nie miałem z tym problemu, nawet po roku, dwóch czy trzech. W związku z tym tutaj można śmiało moim zdaniem założyć, że na dobre kilka lat wystarczy Wam taka lampa, jeśli codziennie przez dwadzieścia cztery godziny na dobę ona nie będzie chodzić. Raczej odpalamy taki projektor na dwie, trzy, cztery godziny, może ewentualnie raz, dwa razy na dzień. No i nawet uznając, że codziennie będziemy tak robić, bo na przykład będziemy chcieli wykorzystywać ten projektor jako urządzenie, które zastąpi nam telewizor, to spokojnie i tak naprawdę długie, długie lata on nam powinien posłużyć. Zresztą tutaj producent daje dwa lata też gwarancji, w związku z tym jeśli coś by się stało, to nie ma problemu, aby to po prostu reklamować. Co do pozostałych rzeczy związanych z samą konstrukcją, mamy przede wszystkim port H D M I, dzięki któremu możemy na przykład podpiąć laptopa albo połączyć się z jakąś konsolą i wspólnie ze znajomymi grać sobie po prostu na tak dużym ekranie. Dodatkowo możemy podłączyć na przykład pendrive'a. Jest to to prawda tylko wejście U S B typu A. Do tego dochodzi nam również złącze słuchawkowe, przez które na przykład możemy sobie podpiąć słuchawki. No i jest też przycisk zasilania razem ze złączem zasilania. Odnośnie tego złącza słuchawkowego raczej z niego się nie korzysta, bo jest tu oczywiście oprócz samego Wi-Fi również Bluetooth i to właśnie przez niego możemy sobie podłączyć jakiś zestaw audio i na lepszym poziomie, aniżeli ten, który oferuje tutaj sam projektor, słuchać po prostu tego dźwięku i cieszyć się razem z nim z obrazem. Choć mówiąc wprost, tutaj te głośniki nie są złe, natomiast na pewno jeśli chcecie zatopić się w samym filmie, może być to problematyczne. Jeśli na przykład włączycie sobie jeszcze ten tryb w ustawieniach podwyższonej jasności, bo tak, ten projektor również ma takie ustawienia, to niestety wentylatory głośniej chodzą, no i wtedy ten dźwięk no nie jest już nawet na takim przyzwoitym poziomie, tylko raczej jest przez ten szum zagłuszany, więc wtedy na pewno już bym podłączył coś zewnętrznego, ale jeśli nie włączycie sobie tego trybu i chcecie po prostu posłuchać na takim przyzwoitym poziomie tego audio, spokojnie te głośniki wystarczą. Co do obrazu, to tak jak już Wam mówiłem, generalnie przy średnio zaciemnionym pomieszczeniu tutaj ten obraz prezentuje się całkiem nieźle, natomiast całość funkcjonalności czy komfortu użytkowania dopełnia fakt, że po pierwsze możemy sobie ustawić w dowolnej w zasadzie pozycji, jak chcemy wyświetlać tą treść, czy to na ścianie, czy na suficie, ale co jest lepsze i moim zdaniem jest już taką naprawdę funkcją, którą powinny mieć projektory, które będziecie kupować w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, to opcja automatycznego dopasowywania się obrazu, po prostu takiej kalibracji, dzięki czemu ten obraz już nie musi być przez Was manualnie ostrzony na danej ścianie, tylko jest to robione automatycznie. Wyświetla się, jak widzicie, taka kratka i już po kilku sekundach, po dwóch, trzech w zasadzie, obraz jest dobrze dopasowany, również nawet jak oglądacie coś pod kątem. Także te ustawienia wraz z tą stopką powinny Wam się przydać zarówno w tym, jak chcecie go na stałe gdzieś w domu zamontować, jak i w sytuacji, w której chcecie go zabrać na jakiś wyjazd i na przykład miejsce, w którym chcecie to puścić, nie jest do końca dostosowane do tego. Natomiast oprócz samego komfortu użytkowania, czy samej jakości i też jasności tego obrazu, ważne jest też to, że ten projektor tak naprawdę jest w stu procentach samodzielny. W sensie musicie go podłączyć do prądu, bo on tutaj nie ma niestety żadnego powerbanka, ale generalnie zaraz po tym możecie cieszyć się jakąkolwiek rozrywką zaraz po podłączeniu do waszej sieci Wi-Fi. To znaczy nie musicie podłączać go za pomocą przewodu H D M I do na przykład waszego laptopa, konsoli, tylko możecie skorzystać z wbudowanych aplikacji, które są na tym systemie. Jak widzicie, on generalnie działa dosyć płynnie. Czasami, czasami zdarzają się jakieś lagi, no i nie wszystkie treści od razu się wczytują, ale generalnie nie ma żadnego problemu, żeby puszczać sobie Netflixa, puszczać sobie YouTube'a, czy ściągnąć jakieś inne dodatkowe aplikacje z Google Play, nawet jakieś takie bardziej do pracy, dzięki którym możemy na przykład wyświetlać jakieś dokumenty. Nie mówiąc o tym, że w prosty sposób możecie sobie właśnie, tak jak ja tutaj widzicie, streamować różnego rodzaju treści bezpośrednio z waszego iPhone'a czy telefonu z Androidem. Możecie puszczać zdjęcia, przeglądać filmy z wakacji na dużym ekranie. To jest naprawdę bardzo fajna sprawa. Albo z drugiej strony możecie po prostu pokazywać wasz ekran telefonu, grać na nim, na tym dużym ekranie, albo na przykład coś rysować w aplikacji notatnika. Także to zwłaszcza na studiach, czy w jakiejś pracy albo szkole może Wam się przydać. Tutaj za całość odpowiada Android jedenaście, no i ma właśnie te wszystkie funkcje AirPlay, Miracast i działa to naprawdę nieźle, nie ma żadnego problemu, żadnych zakłóceń, że zrywa Wam się to połączenie, w związku z tym nie jesteście tutaj skazani na fizyczny przewód, na połączenie za pomocą H D M I, tylko jesteście w stanie właśnie to w ten sposób rozegrać. Także reasumując, Kiano Chill to może być jedna z ciekawszych propozycji, którą możecie rozważyć właśnie w tym budżecie do tysiąca złotych, zwłaszcza że tak jak Wam mówię, on kosztuje dużo mniej, bo poniżej ośmiuset złotych, w zależności też od sklepu czy promocji, gdzie będziecie chcieli go nabyć. To, co Wam mówiłem, to to, że jest on dosyć kompaktowych rozmiarów, może być zarówno w domu, jak i możecie go zabrać na wyjazd, wziąć do pracy.
No i ma funkcję automatycznego kalibrowania. Ta jasność samego tego projektora nie jest porywająca i musicie generalnie zapewnić takie minimalne, przyzwoite warunki do odtwarzania różnych treści, to znaczy minimalnie chociaż zgasić światło w tym pomieszczeniu i ten obraz już będzie naprawdę przyzwoity, a jakbyście zgasili wszystkie światła i zamknęli na przykład rolety albo oglądali jakiś film w nocy, to naprawdę uznacie, że ten obraz jest dobry albo nawet bardzo dobry. Myślę, że dla tych mniej wymagających osób to będzie strzał w dziesiątkę. No i trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że tutaj macie naprawdę, no i trzeba ogólnie to skomentować, że dosyć niskim kosztem macie przyzwoity projektor z naprawdę dobrą jakością i dodatkowymi funkcjami, jak chociażby opcja tej automatycznej kalibracji tego obrazu za stosunkowo właśnie nieduże pieniądze. Także jeśli bylibyście zainteresowani, to linka do tego projektora macie na dole, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!